Moi drodzy, ja przypominam, że dzisiaj cały dzień pakujemy prezenty. Tutaj bardzo fajny prezencik dla każdego, kogo naprawdę bardzo mocno kochamy. Może to być mama, tata, może to być ukochana osoba. Serduszko, które dzisiaj będziemy pakować w wyjątkowy sposób.
Tak, postanowiłam, że lekki prezent możemy zapakować w papier. To jest właśnie taki lekki, może to być serduszko, może to być apaszka. I chcielibyśmy, żeby to było troszeczkę niekonwencjonalna torebeczka. Do zrobienia w domu, bardzo prosta, może to nawet zrobić dziecko w takim wieku, jeżeli pokażemy, jak to wykonać. Ja postanowiłam tutaj użyć taki papier, który ma łatwo wyznaczalne linie, czyli są wyznaczone linie poziome i pionowe, po których będziemy mogli się łatwo z nożyczkami poruszać, nie będzie potrzeba do tego żadnego odmierzania, żadnych linii. Także myślę, że każdy szybko ten prezent spakuje, bo o to nam właśnie chodziło.
Oczywiście. Dobrze, wobec tego możemy, myślę, zaczynać. Od czego będziemy zaczynać?
Pokażmy ten papier może.
Papier pokazujemy.
Papier wygląda w ten sposób.
Są linie, o których pani Hania wcześniej wspomniała, tak? Czyli bez linijki, bez żadnego długopisu, bez zbędnego męczenia się możemy bardzo prosto ten papier wyciąć właśnie po tych liniach.
Żeby zrobić taką torebeczkę, przykładamy sobie po prostu, wyznaczamy, jaka ma być wielkość tej torebeczki i przykładamy sobie do którejś tam linii.
Czyli przymierzamy z naszym prezencikiem. Serduszko jest
Tak, my już to wirtualnie zrobiliśmy.
tak, dość małe, także myślę, że starczy.
<laughs> Tak. I tutaj sobie zaginamy, najpierw odwracając papier, prawa strona do prawej. Później sobie wytniemy o jedną krateczkę, tutaj akurat więcej, ale jeżeli Państwo będą mieli inne wielkości tych krateczek, może to być na przykład 3 cm, 2. Chodzi o to, żeby zrobić zakładkę.
Tutaj precyzja, widzę, od razu jest, nie ma <laughs> problemu, jak są linie, to wszystko gładko nam wychodzi.
I tutaj sobie po całości obcięliśmy, tak zawsze jest najłatwiej sobie gdzieś tam ogarnąć ten papier.
Czyli ten papier możemy sobie odłożyć od razu z boku, super.
Teraz przewrócimy sobie ten papier na drugą stronę. Potrzymaj tutaj, tutaj rączka, proszę. I znowu po tej linii, po której zagięliśmy, zaginamy sobie lewa strona do lewej tym razem.
Zaginamy znowu z powrotem.
Teraz sobie patrzymy, jakie to serduszko mniej więcej będzie. Możemy sobie zawsze zrobić troszeczkę tą torebeczkę większą. I sobie wytniemy tutaj. I to będzie ta część, która będzie nam potrzebna.
Co teraz? Jak powstaje ta magia?
Teraz <laughs> kolejnym etapem będzie przyklejenie i zaklejenie tutaj tego brzegu.
<laughs>
Tutaj możemy użyć różnych rzeczy. Możemy sobie to zwykłym klejem biurowym pokleić, ale jeżeli będzie bardzo śliski papier, to wtedy to się będzie odklejało niestety.
Czyli taśma klejąca.
Taśma klejąca jest dobrą opcją. Tutaj, ponieważ mamy taki bardzo gęsty wzór, nie będzie tej taśmy widać. Natomiast może też być taka taśma dwustronna, samoprzylepna, która też ginie nam tutaj pod tym rantem. Może taka być taśma do wykładzin na przykład, którą możemy w sklepach sieciowych kupić.
Czyli w tym momencie tutaj mamy taką taśmę z dyspenserem.
Czyli właściwie tylko odrobina tej taśmy, bo oczywiście...
Trzymaj tutaj. I ja sobie to po całości tutaj pokleję.
O, po całości, dobrze.
Trzymaj tutaj, Oliwia.
Trzymamy, my z Oliwią pomagamy.
Tu może troszeczkę, tak.
Dzielnie.
I mamy to przyklejone.
O. Super, bardzo fajnie.
Teraz tą taśmę musimy sobie tutaj zakończyć.
Odkładamy.
Odcinamy brzegi. Teraz musimy wyznaczyć dół takiej torebeczki, czyli to sobie jakieś 2 cm najlepiej.
Czyli znowu robimy taką zakładkę, zaginamy, tak?
Tak, kolejne zagięcie i mamy w ten sposób, proszę zobaczyć, to wygląda w ten sposób, ale odcinamy sobie tutaj te końcówki.
I znowu szykujemy taśmę. Aha, czyli rogi będziemy od...
Jeszcze na taśmę mamy troszeczkę czasu.
Rozumiem.
I mamy teraz taki efekt. Chodzi o to, żeby ten brzeg wewnętrzny wyciąć również.
No i musimy patrzeć na każdy krok. Nie będzie to takie proste, dlatego kto pierwszy raz wykonuje taką torebkę.
Myślę, że uda się na pewno.
O, super.
I teraz zostaje nam tylko jedna część, czyli mamy sklejony papier i jedna część do zaklejenia.
I teraz...
Potrzymaj proszę tu paluszki.
Dobrze, to szykujemy dużo znowu taśmy na całą długość, tak?
I szykujemy sobie taśmę. Tak po całości sobie tutaj od lewej do prawej strony. No trochę nie wyszło. Przykleimy.
To ja już zabiorę taśmę.
W tym momencie mamy taką torebeczkę prostą, ale jeszcze musimy zrobić górę. Przymierzymy sobie to nasze serduszko teraz i zobaczymy, ile tego miejsca nam jest potrzeba.
Pasuje.
Myślę, że możemy jeszcze przyciąć.
Czyli możemy sobie jeszcze troszeczkę przyciąć, tak. O.
Nawet jeszcze trochę. Serduszko z powrotem. I drugi raz robimy to samo, co u dołu. Zaginamy na jakieś tam 1,5 centymetra do 2.
Też będziemy musieli teraz odciąć, czyli odcinamy rogi i teraz tą drugą część również będziemy się jej pozbywać, tak?
Też odcinamy. I teraz robimy sobie inną rzecz. Zaginamy sobie tutaj. Czyli jak Państwo zauważyli, przełożyliśmy sobie tą torebeczkę z takiej pozycji do takiej pozycji. Te narożniki tutaj nakładają się na siebie. I też zagięliśmy i wycinamy wewnętrzną część. Zawsze wycinamy wewnętrzną część i w ten sposób powstanie nam zamknięcie do torebki.
Super. Chociaż nie wiem, zastanawiam się, czy bym sobie sama poradziła tak krok po kroku.
Ostatecznie ta torebka złożona wygląda w ten sposób.